Heja, witajcie w kolejnym odcinku z Simsów na moim kanale, ale to będzie nieco inny odcinek niż zwykle, ponieważ ostatnio w komentarzach wpadła sugestia, żebym nagrała coś o swoich modach z The Sims 2. Hej, jest mały problem, ponieważ może nie wygląda, może i trochę wygląda moja rozgrywka w ten sposób, że osobiście nie przepadam za modami i takowe instaluję wyłącznie i tylko na potrzeby rozgrywek, jeżeli chodzi o kanał simowy. Jak nie nagrywałam, to w ogóle nie posługiwałam się żadnymi modami. Jedyny mod, który miałam zainstalowany, to jest oczywiście ten fix, jeżeli chodzi o cienie, no bo bez tego no to gra wygląda paskudnie. Oraz Inseminator. To były dwa takie moje podstawowe mody. Wraz z rozwojem kanału tych modów zaczęło przybywać i przybywać. Więc opowiem o modach, które są dla mnie najbardziej creepy, które posiadam i te, które waham się pobrać, ale tak jakby też u mnie wywołują takie małe wytwy. Myślę, że to będzie o wiele ciekawsze niż opowiadanie o modyfikacjach, no bo no jest trochę tego, cały czas jakieś nowe powstają. Więc tak, skupimy się dzisiaj na creepy modach z The Sims 2. Dokładnie przedstawię Wam 5 modów. Pierwszy mod, który sobie dzisiaj weźmiemy na tapetę, jest to Easy Bed. Easy Bed jest to łóżeczko, na które nas aktualnie nie stać, ale od czego mamy kody? <laughs> Jezu, zamiast Motherlode to chciałam napisać Motherlove. Motherlode. O. Okej. Ono jest właśnie Turbo Diablo podobne, a właściwie jest wzorowane na tym łóżeczku, które przed chwilą skasowałam i które rzeczywiście się znajduje w rozgrywce, ale nic bardziej mylnego. Stawiamy sobie je i ogólnie jest to naprawdę bardzo fajny i przydatny modzik, ponieważ on pozwala robić barabara z simami, którzy nie mają ze sobą żadnych relacji. Podejrzewam, że nawet z wrogami można by było taką czynność wykonać. Dobrze, sprawdźmy sobie. O, na przykład z Mortimerem. Nina ma strasznie słabe stosunki. Więc weźmy sobie, no, z czego kojarzę, to Xao zrobiła do tego tłumaczenie, aczkolwiek ja nie korzystałam z jej tłumaczenia, tylko tak jakby gra przetłumaczyła mi sama z siebie to, no i to wygląda tak trochę nieładnie, no wiadomo, o co chodzi. To pozwólmy się odprężyć na przykład Ninie oraz Mortimerowi. Musimy na nich tutaj chwilę poczekać. No i na przykład właśnie Nina może wykonać barabara z Mortimerem albo nawet postarać się o dziecko.
No i oczywiście nie widzę w tym żadnego problemu. Co jest dosyć creepy w tym modzie, to to, że nawet nie potrzebujemy pomocy Wild Childa. O tym modzie będę mówić później, aby móc wykonywać bara-bara takie spontaniczne, nawet dorosły kontra nastolatek. Mortimer, proszę wypieprzaj mi stąd, idź mi gdzieś, na razie nie będziesz tutaj potrzebny. Byłeś tylko marnym rekwizytem. A teraz nasz kolejny rekwizyt. Halo. No. I tutaj oczywiście też możemy zrobić bara-bara. A nawet o dziwo jest postaraj się o dziecko, aczkolwiek nie jestem pewna, czy to nie jest przypadkiem spowodowane Wild Childem, ponieważ wydaje mi się, że jak nie miałam tego moda, to mogłam jedynie nastolatkami robić bara-bara. Między nastolatkami dorosłymi, między nastolatkami nastolatkami i tak dalej, no ale proszę bardzo, tutaj też nie ma najmniejszego problemu, aby wykonać bara-bara. A co najciekawsze, na przykład weźmy sobie Dinę. Dinę sprowokowałam do tego, żeby była zamężna z Mortimerem i na przykład niech ona się odpręży. No i dobra, Damian, jak się tutaj napatoczyłeś, to dawaj. O. Bella ćwir, okej. To Mortimer nie będzie widział zazdrości poprzez to, że oni się tutaj barabarują za pomocą Easy Beda, co też jest ciekawe i co też jest mega creepy. I co jest jeszcze w ogóle genialne w tym modzie, to jest to na przykład, że możemy tworzyć dzieci par jednopłciowych. Ale właśnie możemy się postarać o dziecko między facetem a facetem. I rzeczywiście to pyka. I teraz pozwolimy sobie Donowi urodzić te piękne, cudowne, wspaniałe dziecko. Oj, ale dobra, akurat jeżeli chodzi o... W ogóle to nie wiem, kto się na niego obraził. Cassandra się obraziła, ale to jest z kolei spowodowane ACR-em, bo mam włączone właśnie takie coś, że jak jeden sim zachodzi w ciążę bez barabara ze swoim, tak jakby, no, ze swoją ukochaną osobą, no to ona się szczaja, że to jest dziecko ze zdrady, no ale, no dobra, no pomijmy ten mały fakt. Halo, Don, urodź mi to dziecko. Don! No i mamy śliczne, piękne, cudowne, najlepsze dziecko na świecie, które jest właśnie Mortimera oraz Dona. Ale co jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że na szczęście ten mod nie jest o tyle zwyrolski, że na przykład jeżeli byśmy tutaj wzięły dwie siostry Kaliente, no to ten mod jest o tyle litościwy, że nie pozwala na jakieś takie różne kolidacje barabarowe między rodziną, więc chwała mu za to.
Że siostra z siostrą, siostra z bratem i tak dalej. Oni sobie tutaj na pewno w tym łóżku nie pofiglują. Następny creepy mod, który chciałabym wam pokazać, to jest chyba coś, co jest najbardziej znane z live'ów u młodeczki. Musimy znaleźć... Okej. Jest to telefon do tak zwanego, chyba u nas to się utarło, że to jest troll, ale to się nazywa oryginalnie ogr, że możemy zadzwonić sobie do takiego pana ogra. Dodaje nam się wraz z tym modem taki NPC. Musimy <clears throat> zadmuchać w róg i wtedy przychodzi do nas taka <laughs> dziwna podróbka, taka, nie wiem, trochę obcego technika, coś i możemy właśnie sprzedać na przykład dziecko. Jak nam się znudzi dziecko, to możemy właśnie temu panu je oddać. Piękne, nieprawdaż? Możemy sprzedać małe dziecko i dziecko oraz niemowlaka. Niestety na nastolatków to nie działa, w sumie szkoda. Ile zarobimy? 1350! Piękne! I oczywiście ten ogrom ma jeszcze takie super funkcje, jak na przykład bitwa na pierdy. Ale oczywiście ona nic nie robi oprócz takich no, wizualnych i dźwiękowych doznań. No i oczywiście mamy tutaj taką <laughs> brązową <clears throat> kałużę, no niestety poszło z kleksem. Ale, jeżeli na przykład macie jakieś wyrzuty sumienia z tego powodu, że oddaliście parcha temu dziwnemu ogrowi, to możecie poprosić go o zwrot. I w sumie, co ciekawe, za ile go sprzedaliście, za tyle możecie go ponownie kupić, także w sumie spoko deal. No i jest oto z powrotem nasz Błażejek. Yeah! Okej. A propos modów <laughs> dla dzieci, to znaczy przeznaczonych dla dzieci, no bo w sumie to na pewno nie jest dla dzieci. To najbardziej creepy mod chyba w tym zestawieniu <laughs> znajduje się właśnie tutaj. Z kolei ten mod mi się najbardziej kojarzy z Patosimsów u Mareza. Tak, chyba już większość z was domyśla się, o co chodzi, ponieważ mam tutaj taki piękny grill. No to jest ogólnie bardzo fajna sprawa, bo nie dość, że my połączamy przyjemne z pożytecznym, że no, pozbywamy się niechcianych rzeczy, to jeszcze przy okazji możemy zaoszczędzić na hajsie do lodówki i napełnić sobie brzuszki. No to jest bardzo fajne, no. <laughs> Tak jakby Balbina już czaiła, o co chodzi. Brzuch jej urósł. Halo, Balbina. Już się patrzy na ten grill. O, dziewczynka biedak. Nie ma to jak mieć czystą wersję miłowa. O yeah. Dobra. No i co? Urodziło nam się piękne, zdrowe, cudowne dziecko. To czas na healthy posiłek. Roast.
Tak, to jest najbardziej obleśny mod na świecie. Nie wiem, kto miał taki zryty beret, żeby coś takiego wymyślić i umieścić w grze. Aczkolwiek to naprawdę działa. <laughs> I nawet Balbina dostała wspomnienie, że nauczyła się piec takowe danie, także no, Balbina, jestem z ciebie dumna. Nie, nie jestem. No i przyszedł czas chyba na najbardziej rozbudowany mod w tym całym rankingu, czyli już wcześniej przeze mnie wspomniany WILD CHILD, który oferuje naprawdę multum nowych rzeczy do naszych rozgrywek, jeżeli chodzi o nastolatki. Nastolatki otrzymują praktycznie takie same dostępne interakcje, tak samo jak dorośli. Oraz również nie dość, że mogą między sobą te interakcje wykonywać, czyli nastolatek per nastolatek, jak na przykład nastolatek z dorosłym. Na przykład Angelika może sobie, no na przykład właśnie może zaproponować wprowadzić się Damianowi Biedakowi, co już jest czymś nowym, ponieważ nastolatkowie ogólnie nie mają czegoś takiego dostępnego. Oczywiście zrobimy im first kiss. Mają już miłość, czyli na przykład możemy zaproponować oświadczyny. No i rzeczywiście oni się oświadczynują, nawet mają to w związkach, no i mogą się pobrać. Tak samo na przykład mogą sobie trzasnąć dziecko, pomimo tego, że obydwoje są nastolatkami. No o dziwo tutaj właśnie nie mam tej interakcji para-bara, ale właśnie ten WILD CHILD moim zdaniem jest nie do końca fair, nie do końca tak jakby może dopracowany, jeżeli chodzi o tą grę, bo właśnie przez tego moda muszę wybierać poprzez ACR możliwość postarania się o dziecko przez łóżko. No ta WILD CHILD sprawia, że ta interakcja jest jakimś cudem ukryta. No tym razem nie wyszło, ale musicie uwierzyć mi na słowo, że to się naprawdę może zadziać, że nastolatka zachodzi w ciążę i normalnie rodzi dziecko. Co jest jeszcze problemem, jeżeli chodzi o tego moda, to to, że ten mod likwiduje tak jakby ciążowe stroje, tak samo jak i u dorosłych, tak samo u nastolatek niestety nie możemy uświadczyć czegoś takiego jak strój ciążowy, co jest dosyć słabe, no bo nie widać tych ciążowych meszków, tych brzuszków i tak dalej. Jest to trochę upierdliwe. No jak wcześniej wspomniałam, możemy wprowadzać sobie simów nastolatkami. Nastolatkowie, o właśnie, a propos mamy panią gazeciarkę. Możemy się legalnie na przykład run away, czyli wyprowadzić się jak normalny dorosły. I na przykład właśnie są takie interakcje dostępne poprzez Wild Childa, że można się obijać po ryju legalnie z dorosłymi. W wersji The Sims 2 bez tego moda irytowanie się z dorosłymi jest mocno ograniczone. Tutaj normalnie możemy się prać po ryjach.
Bez żadnego problemu. I to jest chyba taka, no to co wszystko pokazałam, to jest chyba najgłówniejsze, jeżeli chodzi o tego moda Wild Child. Możliwe, że jeszcze sama nawet do końca tego nie odkryłam wszystkiego, co pozwala robić ten mod. No ale w sumie dla moich rozgrywek to chodziło głównie o to, żeby właśnie robić taką patolkę. No, a tutaj przy okazji mamy <laughs> jeszcze moda na alimenty. Rodzice przesyłają na dzieci alimenty, jeżeli dziecko nie mieszka wraz z rodzicem na jednej parceli. No ale akurat tego moda chyba nie będziemy tym razem omawiać. W sumie już mogłabym przejść do ostatniego moda, ale właśnie Marysia mi zniknęła do pracy, ona by była idealnie potrzebna do omówienia tego moda, ponieważ nie mam go i nie mam go jak zaprezentować. Aczkolwiek, dobra, Daniel, ty się nadasz. Ponieważ natknęłam się ostatnio w internecie na takiego moda, który sprawia, że urodzenie dziecka może być ryzykowne. Istnieje tam chyba 10% szans, że simka może albo sim podczas porodu może zemrzeć, no z powodów tam naturalnych, komplikacji poporodowych i tak dalej. Zastanawiałam się nawet nad zainstalowaniem tego, aczkolwiek z moim talentem do rozmnażania wszystkich jak popadnie, no trochę bym płakała, ponieważ no bym miała tych simów ciężarnych 1 500 100 900 i prawdopodobnie większość z nich, no znając moje szczęście, 10% to dla mnie by było strasznie dużo. No jak właśnie jak wspomniałam, no ten WILD CHILD jest też wpływa na dorosłych i tutaj też tego ciążowego stroju nie ma, chyba że go tak chamsko przebiorę w ubranie dla matki poprzez szafę, no to wtedy on się ogarnia. Więc tak, dla mnie ten mod jest creepy i w sumie nie wiem, czy taki mod istnieje, jeżeli jest, to proszę dajcie znać w komentarzach, bo z miłą chęcią bym sobie zainstalowała coś takiego. A propos właśnie ciąży u mężczyzn, ponieważ, no okej, rozumiem ten zamysł, bo w sumie Simowie rodzą w domu, Sims 2 nie istnieje tak za bardzo, coś takiego jak szpital to jest bardziej w teorii. No trochę takie to jest naciągane, tak, no nawet w życiu realnym, w tych czasach komplikacje poporodowe i tak dalej, no to jest dosyć rzadki temat, ale jeżeli chodzi o simów mężczyzn, poród naturalny i to jeszcze w domu, który jest praktycznie niemożliwy, no bo nie wiem, którędy miałby urodzić to dziecko. Jeżeli coś takiego istnieje tylko dla mężczyzn, że można by było, nie wiem, 50% szans na uśmiercenie sima poprzez właśnie taki poród, to z miłą chęcią bym sobie to zainstalowała, bo to już jest tak jak, no to już jest takie bliższe prawdy, no pomimo tego, że w życiu realnym mężczyźni nie mogą zachodzić w ciążę, no ale tutaj bym sobie to Naprawdę propsowała. Tym pięknym kosmicznym bąbelkiem chyba nie zostaje mi nic innego, jak pożegnać się z wami. Oto przedstawienie moich modów, które są takie, <laughs> znaczy moich modów, które uważam za najbardziej creepy i które są ciekawe, jeżeli chodzi o rozgrywkę w Sims 2. Oczywiście postaram się wszystko wam podlinkować pod opisem filmu. A więc trzymajcie się i do usłyszenia. Pa!